Oni się tam razem wznoszą i ta właściwość Zon, którą on pozostawił w Issut, żeby była tam stopniem Hug, czyli Hasadim i Gwurot, żeby cały czas ubierać światło Chochma w jego świecące ubranie, to nazywa się Sfira Daat. Dokładnie taki sam mechanizm funkcjonuje w każdym z nas. Każdy z nas powinien nauczyć się pozostawiać pomiędzy Chochmą i Biną reszimo ze swojego ciała przez cały czas, bez względu na to, co byś ty nie robił, czego byś nie słuchał. Jakiekolwiek by zdarzenia nie zachodziły na zewnątrz ciebie, czy z tobą, czy z twoimi bliskimi, cokolwiek by to nie było, zawsze trzeba utrzymywać to coś, co daje bodziec dla Imy, żeby ona zwracała się do Abba, żeby oni cały czas odbywali ziwuk. Jest to jakby taki poseł od ciała, od Zeir Anpina, który jest cały czas w głowie pomiędzy Chochmą i Biną. Ja tu bym jeszcze spróbował takie porównanie dać. My jesteśmy w różnych stanach. My również mamy w sobie Zeir Anpin i Malchut. Zeir Anpin możemy określić jako poziom w nas, który jest poziomem oddającym. Poziomem, który pragnie światło otrzymać, żeby dać. Taki poziom w nas jest. I jest też w nas poziom nukwy, czyli tej żeńskiej części, która pragnie otrzymać światło. Ta żeńska część, która pragnie otrzymać światło, to jest nasza część, którą my powinniśmy starać się wznieść do tej wyższej części, czyli do tego naszego Zeir Anpina. Czyli powinniśmy pozbyć się pragnienia napełnienia siebie i wznieść ją do pragnienia oddawania. Czyli złączyć tą żeńską część z męską częścią. I wtedy, kiedy następuje to złączenie, czyli to nasze pragnienie otrzymywania otrzymuje zamiar dla oddawania, kiedy my stwarzamy masach, bo to jest właśnie masach, nie wpuszczamy światła do naszego pragnienia otrzymywania, ale wznosimy je do oddawania, to od tego wznosi się właśnie Orchozer, czyli można by powiedzieć obrazowo, że te dwa nasze poziomy łączą się ze sobą w jeden i wznoszą się w górę. Wznoszą się w górę do właściwości oddawania, czyli do właściwości biny. I mamy taki moment, na przykład w tym momencie każdy z nas się koncentruje, stara się te swoje właściwości wznieść do góry, swoje pragnienie otrzymywania anulować, jak gdyby, podporządkować je, żeby ono stało się częścią tego pragnienia oddawania wyższego. I kiedy następuje połączenie tych dwóch części, one jakby wznoszą się do poziomu biny, do poziomu czystego oddawania.
Jeżeli nam się udaje wewnątrz naszych właściwości osiągnąć taki stan, na przykład teraz podczas lekcji, albo podczas jakiejś modlitwy, albo podczas jakiegoś skupienia, podczas yichudim, takie rzeczy powinniśmy próbować robić, to co ja powiedziałem tutaj. To jest bardzo dobry temat na yichudim. I jeżeli nam się coś takiego uda nam się osiągnąć taki stan, takiego wzniesienia tych naszych poziomów, to one tam, w tym poziomie biny, gdzie jest czyste oddawanie tam, to one się wznoszą tam do poziomu biny i one tam, te nasze poziomy wzniesione, one powodują, że ima jak gdyby szturcha Abę, czyli bina szturcha chochmę, żeby dała jej światło i razem one odbywają ziwuk i tam właśnie ten wzniesiony zon nasz powoduje, że ten ziwuk się odbywa i tam powstaje światło, które od tego ziwuga idzie w dół i to światło, które tam powstaje, to jest właśnie Daat. Czyli ten nasz wzniesiony poziom w tym momencie on tam jest, a w duchowym, jak wiemy, nic nie ginie. Jeżeli nam się uda umieścić te nasze dwa poziomy tam na górze, żeby one cały czas pobudzały ten ziwuk, to wtedy te poziomy tam, ten nasz zon wzniesiony do góry staje się sferą Daat i stamtąd nam świeci. I my teraz wstajemy od lekcji albo przerywamy tą naszą medytację czy yichudim, idziemy do normalnego życia i te nasze zon z powrotem opadają w dół, na swoje miejsce właściwe. Tu, gdzie one są zawsze, w naszym normalnym życiu i funkcjonowaniu, bo taki stan wzniesienia nie jesteśmy w stanie utrzymać zbyt długo. Nikt nie jest w stanie utrzymać zbyt długo takiego stanu. To jest bardzo ciężkie. Ale nawet wystarczy ten moment, kiedy my te swoje poziomy wznosimy tam do góry, żeby one tam pozostały. One tam zostają. Tam zostaje to światło, które one wzbudzają. To światło zon, które tam na górze ono przyszło od Abba Weima. I jak te poziomy opuszczają się w dół, to one tam mimo wszystko zostają i nam z góry jak gdyby świecą. Przez cały czas. Wystarczy tylko, że my sobie przypomnimy o tym, że to jest i że to daje nam światło. I to światło my możemy stamtąd przyciągać. Mówiąc jeszcze bardziej prosto, w taki po prostu wręcz prymitywny sposób, można by to określić w ten sposób, że ja na przykład w danym momencie Mam jakieś określone warunki i okoliczności, dzięki którym mogę stać się lepszy niż normalnie jestem. W normalnym życiu przejawiam jakieś przejawienia złości, różnego rodzaju innych złych przejawień. Ale są takie okoliczności, nawet na przykład człowiek wierzący może coś takiego osiągnąć, kiedy idzie do kościoła, powiedzmy modli się, w stanie jakiegoś uniesienia. I staje się lepszy. I potem wraca z powrotem do domu i znowu się staje gorszy. Ale ten moment, kiedy on był lepszy, cały czas tam jest, jakby zostaje, on jest wyżej ponad tym człowiekiem, ponad jego normalnym poziomem i cały czas mu świeci stamtąd, oświetlając ten jego poziom niższy. Tak samo tutaj to działa. Taki sam mechanizm właśnie w nas jest.